To nadpobudliwe zwierzątko znowu przyjechało do lasu. Chodź tutaj, Arciu. Jesteśmy w borach, ale w miejscu, w którym jeszcze nie byliśmy. I liczymy, że jeszcze prawdziwki znajdziemy. Ares, czy ty też masz przeczucie, że coś znajdziemy? Mamy pierwszego grzybka. Weszliśmy w trudniejszy teren. Zobaczcie. Tutaj grzyb, tutaj grzyb, tam grzyb, tam. Gdzieś jeszcze widziałam. Tutaj. Hmm, hmm, hmm. Chyba się obłowimy dzisiaj, Ares. Idziemy zobaczyć, co jest za górką. To ty wskakuj pierwszy, dalej. Leć do góry. Pies mi się cały opluł. Myślisz, że tu będą? Tak? Tutaj będą prawdziwki? Dobra. To idziemy szukać. Tu nie ma grzybów. I co, będziemy jechać dalej? Musimy gdzieś indziej chyba jechać. No tragedii nie ma. Mamy podgrzybki. Takie średnie. Ani nie są ładne, ani nie są brzydkie. Ale prawdziwka żadnego. Idziemy do samochodu. Gdzie masz, Arciu, samochód? Hmm? Gdzie masz samochód? Tam? Mhm. Nawet się zgadza. Co jak co, ale Arciu zawsze wie, gdzie jest samochód. Znalazłeś? Hmm, hmm, hmm. Znalazłeś samochód? Tak? No pięknie go znalazłeś. Zmieniliśmy las. Niby jest takie podłoże na prawdziwki. Takie liście. Moja myszka ma koszyczek. Hmm, hmm, hmm. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Stój! Zobaczcie. Normalnie aż się wzruszyłam. Moja psychika została zaspokojona. Nawet jak już nic nie znajdę, to i tak będę szczęśliwa, że mam takiego grzybka ładnego. A co ty tu za miejscówkę znalazłeś, Arciu? Hmm? Gdzie ty mnie prowadzisz? W jakieś trawy? Co się stało? Co się stało, myszko? Pokaż. Boże, jakiś trzask słyszałam.
Cała noga. Ares. Boli? Poczekaj, zostań. A nie złamałeś? Pokaż. Ustań. Ustań. Już? Przeszło? A co zrobiłeś? Co żeś zro... się nie śmiej, co zrobiłeś? Teraz się śmiejesz, a przed chwilą płakałeś. Co zrobiłeś? No, już lepiej? To dobrze. To dobrze. Boże, mnie przestraszyłaś. Ja nie wiem, ale ja chyba przyszłość przewidziałam. Dosłownie dziesięć sekund szybciej. Pomyślałam, co by się stało, jak on by złamał nogę w lesie, żebyśmy musieli wracać do domu. I dosłownie po dziesięciu sekundach on zaczął krzyczeć. Jezu. Jakie przeczucie. Jest okej? Chyba jest okej. Nie wiem, co bym zrobiła, jak on by złamał nogę. Ja bym się załamała bardziej niż on. Widzicie? Ares to jest twardziel. Nawet jak go coś boli, to za chwilę zapomina. Ale zanim zaczęłam nagrywać, jak on krzyczał, zanim do niego doszłam, bo ja kawałek byłam od niego. Ale w porządku jest Ares. W porządku. Ares biega, jakby nic mu nie było. Wygląda jakby wybuchł. Tam coś jest. Nie wiem, czy to nie jest prawdziwek. Ale ten... Hmm, hmm, hmm. Zobacz, Ares. Chodź, zobacz. Zobacz. Będzie coś z tego? Ho, ho, ho. Hmm, hmm, hmm. Chyba będzie coś z tego, Ares. Chodź, idziemy zobaczyć, gdzie jest rzeka. No i co, gdzie ta rzeka, Ares? Chyba tędy nie dojdziemy. Nie ma rzeki. Tam dalej jest. Idziemy tam na dół? A będziemy musieli wracać pod górkę wtedy. Dobra, to idziemy. Ty, bo ja się trochę tam boję iść. Na pewno nam się nic nie stanie? To idź prowadź. Gdzie ty tak daleko chodzisz? Ares, mieliśmy się wspierać, bo jak mnie porwą, albo mnie coś zagryzie, to nawet nie będziesz wiedział. Wie, że tam jest rzeka. On ma taki czujnik, że wyczuwa wodę.
Ale to jest mokro wszędzie. Chyba jesteśmy blisko, co? A po drodze żadnego grzyba nie znaleźliśmy. Ile to jest nor wykopanych. Jest rzeka. Chodź tu, czekaj. Poczekaj, czekaj, żebyś nie wchodził. Jest rzeka. Wow. Widziałeś. Hmm, hmm, hmm. Ale ładna rzeczka. I prawdziwek tu rośnie. Opłacało się tu iść. Hmm, hmm, hmm. Zobacz, Ares. Tyle drogi. O nie, zepsuty. A głowa? Głowa może będzie dobra, co? Czy nie? Bierzemy. I co? Tylko jeden był? No nie wejdziesz, Ares, nie wejdziesz tam. Myślałam, że jest grubszy. Dobra. A on taki cienki jest. Ale piękna rzeczka, co? Pewnie jakbyśmy się przeszli tam wzdłuż, to byśmy trochę prawdziwków znaleźli. Bo tutaj już nie ma chyba drogi. Takie ładne maślaki tu rosną, że wyglądają jak prawdziwki. Idziemy górą. Może coś u góry znajdziemy. Jesteśmy tak daleko od samochodu. Poszłabym w drugą stronę. Ale będziemy mieli dużo drogi do wracania. Tam coś rośnie. Co to? Maślaki? Ares, daj głos. Dobra. Chyba wszyscy słyszeli, że tu jesteśmy. Tak się ten... Bronimy przed wilkami. Ares szczeka, żeby nie podeszły. To miejsce jest tak odludne, <laughs> że ja się boję tu chodzić. Tam jest wszystko powycinane. Tam jest ta taka budka, z której chyba myśliwi strzelają. Albo nie wiem, obserwują zwierzęta. Czyli coś tu musi chodzić. Chyba za chwilę wracamy. Naprawdę kawał drogi mamy. Gdzie ty schodzisz? Wracaj. O, tam jest drzewo. Można by przejść na drugą stronę po nim. Arciu by przeszedł. Ja bym wpadła do tej rzeki. Nie, wracamy, Ares, bo ja się boję. Chodź. Wracamy do góry. Rób hałas, żeby wszyscy słyszeli, że idziemy. Zobaczcie, w jakim trudnym terenie musi Aresik chodzić. No ale tylko tu są grzyby. Bo jak chodziliśmy po mchu bez gałęzi, to nic nie było. A zobaczcie. Tu pewnie za chwilę jeszcze jednego znajdziemy. Dzisiaj taki urodzaj. Trochę podgrzybków, trochę koźlarzy i trochę prawdziwków. Las nam wycięli. Musimy więcej drogi nadrobić. Ale tam jest chyba ładny las. Idziemy to sprawdzić. Ale ładnie wyglądają te drzewka tam. Jak namalowane. Dobra, Ares, idziemy obczaić ten las. Bo to jest las na podgrzybki.
Czy ty widziałeś to? Ares, czy ty widziałeś, co to jest? Nie, no wejdź na niego najlepiej. Co to za przystojniak? Połamałam go. Robak mi wszedł na głowę. To strzyżak. Zobacz. Jest prawdziwy jak jest. Czy zjadliwy? Nie wiem. Dobra, wracamy się do samochodu. To są nasze zbiory. Trochę ciężkie. Samochód daleko. Trochę nam to zajmie. Zobacz, Arciu. No i elegancko. Jaki twardy. A ja mam strzyżaki we włosach. Mam nadzieję, że zwykłych kleszczy nie mam. Taki średni. Fiu, fiu, fiu. Co to? No, wszystkie mają takie puste nogi. Dobra. Może coś z niego będzie. Tu mały, porządny grzybek. Wchodzimy tam. Ok? Tam. No mieliśmy iść do samochodu, a skręciliśmy w bok i idziemy jeszcze dalej. Za chwilę się nie odnajdziemy. Czy Arciu się odnajdzie? Hm? Odnajdzie się Arciu? Hmm, hmm. Nie wiem, co robimy. Nie chce mi się iść do samochodu. Ja mam nabite sześć kilometrów. Nie wiem, jak daleko od samochodu jesteśmy. Pewnie z trzy kilometry. Może pójdziemy dalej. Dobra, teraz naprawdę wracamy do samochodu. Bo już jesteśmy <laughs> tak daleko, że nie wiem, ile mamy kilometrów. Szczerze? <laughs> Nie wiem, czy idziemy tam, czy idziemy tam. Ares. Liczę na ciebie. Masz strzyżaka na głowie, poczekaj. Fuj, zgniotłam go. To gdzie idziemy? Tam? Tam, gdzie patrzysz? Dobra, idziemy tam, gdzie patrzysz. Tak? Ale sto procent? Ja już nie mam siły, żeby się wracać. Ares, ja nie wiem, czy my tutaj szliśmy, wiesz? Wydaje mi się, że to nie tu, że to była ta druga droga. Jesteś pewien? Na sto procent nie było takiej drogi. Tam stoi samochód jakiś. Ale to nie nasz chyba. My jesteśmy w ogóle z innej... Nie, nie wiem, czy to nasz. Chodź, idziemy zobaczyć. Nie wiem, totalnie się zgubiłam. Jeśli tam nie stoi nasz samochód, to ja nie mam pojęcia, jak dojść do naszego. Ja po prostu nie wierzę w moją głupotę. I mam nadzieję tylko, że zrobiliśmy takie kółko. I naokoło doszliśmy jakoś. Ares, to nie nasz, ja już widzę. Zgubiliśmy się. I to bardzo się zgubiliśmy.
On biegnie, a to nie nasz samochód. Ares, to nie nasz, ja widzę. Ja już widzę, że to nie nasz. No oczywiście, że to nie nasz samochód. Coś ludzie tam są, ale nie pytam o drogę. <laughs> Nawet nie wiem, o co pytać. Dobra, mi było głupio zagadać. <laughs> I pan się sam do mnie odezwał. Ja mówię do niego, że zgubiliśmy samochód. On mówi, że tutaj stoi, że tam i w lewo. To dobrze. Czyli Ares dobrze na początku mówił, bo on mi kazał iść w inną drogę. A ja poszłam w inną, bo mi się kojarzyło, że w taki zakręt wchodziliśmy. A to chyba nie był ten zakręt. Ale dobra, samochód tam stoi. Jeszcze nie stoi na ulicy, tylko w trawie tam. Ale już Ares biegnie. Dobrze, że pan się do mnie odezwał. Bo ja zapomniałam w ogóle, że ten samochód nie stoi na ulicy.